Psycholog, ratownik górski, skoczek spadochronowy. Walczy z lękami i nieustannie łamie konwenanse. Tygodniowo pokonuje dziesiątki kilometrów w powietrzu. Będzie o nim głośno w 2022 roku. Tomek Kozłowski w projekcie Jump for the Planet. Silnik uruchomiony, siedzisz w samolocie. Pamiętasz swój pierwszy skok?
No, pamiętam, będę pamiętał do końca życia. Zresztą opisałem go w książce. I jak się potem okazało, każdy skoczek przeżywa to tak samo. Czyli jest tak, że zastanawiasz się, czy pilot nie ma czasem cukrzycy, czy mu ten cukier nie spadnie, albo na przykład nie dostanie zawału, wiesz, straci przytomność, na pewno się gdzieś rozbijemy, na pewno nie otworzy mi się spadochron, na pewno coś nie gra. I to są takie tysiące lęków, które się rodzą w głowie i potem z czasem człowiek się uczy tego, że raz, musi je opanować, bo one będą występować, a dwa, uczy się tego, że one są irracjonalne, a cztery wraz, a trzy, <laughs> kurde, ale powaliłem te numery.
Nic nie szkodzi. Raz, dwa, trzy.
A nie, jedziemy, jedziemy.
<laughs>
A ostatecznie w momencie, kiedy się uczy, że niewiele wie, to myślę, że to jest początek doświadczenia i to jest gdzieś koło, myślę, tysiącznego skoku. Tak, tysięczny skok to jest już takie coś, że zdajesz sobie sprawę, że trochę się naskakało, ale że niewiele się wie.
No to ile ty masz tych skoków łącznie na swoim koncie?
Ja mam nieco ponad 1600. To nie jest dużo, to jest taki, no można powiedzieć, że to jest początek doświadczenia. O, startują chłopaki i dziewczyny.
I zaraz będą skakać nad naszymi głowami. Tak jest. Słuchaj, skoki spadochronowe to jest w gruncie rzeczy bardzo bezpieczny sport.
Tak, statystycznie jest to aktywność sportowa, która niesie najniższą śmiertelność, bo rzeczywiście ona tam jest 1 24 tysięczna procenta. Oczywiście w ilości oddanych skoków, natomiast no to jest około 3,5 miliona skoków oddawanych rocznie na świecie i ta liczba tych osób, które giną, jest coraz mniejsza. W tej chwili to jest około 20 osób rocznie. Niestety to śmierć ponoszą często ci, którzy się uczą i zderzają się na górze na czaszach, więc to jest kwestia na przykład rozejścia się albo planowania samego. A druga tak samo liczna grupa, to jest około tam nieco ponad 40%, to są ci, którzy bardzo szybko lądują na małych spadochronach. To jest w pewnym sensie dokonywanie takiego wyboru. No jeżeli wsiadasz w sportowy samochód bardzo szybki, no to prawdopodobieństwo tego, że się uszkodzisz, jest większe. Więc to jest tak naprawdę, jak latasz na średniej wielkości spadochronie, no to nie wiem, co trzeba zrobić, żeby się uszkodzić.
No rzeczywiście ta statystyka jest całkiem optymistyczna w porównaniu na przykład do takiej statystyki himalajskiej, prawda?
Himalaizm zimowy, to jest najwyżej tam jest 1 do 60. To jest... No.
To już jest mocna statystyka.
Jakie cechy charakteru powinien mieć człowiek, który chce pobić rekordzistę? Feliksa Baumgartnera.
Baumgartnera.
Dziękuję Ci bardzo.
Nie wiem jakie cechy, bo ja nie chcę pobić żadnego rekordu.
<laughs>
Poza tym, no niestety nie Felix jest rekordzistą, tylko Alan Eustace, ponieważ Felix skoczył z 39 kilometrów i w moim przekonaniu użył do tego dość niebezpiecznej technologii, dlatego że skakał bez stabilizatora i wpadł w takie duże obroty. Ale 2 lata po jego skoku niejaki Alan Eustace, były wiceprezes Google'a, skoczył z 41 kilometrów i to on ma rekord świata i on użył z kolei bezpiecznej technologii. To, co różniło te dwa skoki bardzo mocno, to to, że Felix Baumgartner skoczył w świetle fleszy. Cały świat to oglądał. W tym dniu oglądało to 9,6 miliona widzów. No i zebrali kupę pieniędzy. Zarobili po prostu na sprzedaży transmisji telewizyjnej. Natomiast Alan Eustace po prostu sobie skoczył w ciszy, miał kamerę zamontowaną jedną tutaj, jedną tu i po prostu parę miesięcy później wstawił filmik na YouTube. I ja doszedłem do wniosku, że trzeba połączyć oba te projekty. To znaczy zrobić na świecie dym, taki jak zrobił Felix Baumgartner, ale użyć bezpiecznej technologii takiej jak użył Alan Eustace i po prostu zrobić coś fajnego. Bo można przy pomocy takiego wydarzenia można zarobić kupę pieniędzy. Ja nie potrafię zarabiać pieniędzy dla siebie i nic nie mam, ale potrafię je zarobić dla ludzi, więc pomyślałem sobie, że to będzie dobre, zwłaszcza że na przykład jeżeli my latamy samolotem, robimy ślady węglowe, żeby było jasne, w moim projekcie ten podatek węglowy będzie zapłacony od tego.
Mhm.
Bawimy się, mamy zabawki elektryczne, klimatyzację i różne rzeczy, co wpływa na to, co się dzieje na drugim krańcu planety. I tam ludzie nie mają dostępu do prądu, giną w jakichś tajfunach i innych dramatach. I celem mojego projektu jest dostarczenie tym ludziom domów w sytuacji, kiedy będzie jakaś katastrofa. Większość tych ludzi, większość uchodźców klimatycznych to są kobiety i dzieci. Bo ci ojcowie walczą tam o to, żeby te rodziny przetrwały, giną tam w tych kataklizmach i uważam, że naszą powinnością jest to, żebyśmy zadbali o tych ludzi.
No właśnie, nawiązałeś do takiego wątku szalenie istotnego i w Twoim projekcie, i w ogóle istotnego moim zdaniem dla ludzkości, że powinniśmy o tą planetę dbać.
Tak.
To jest nasza jedna wspólna ziemia, nasz dom.
Mhm.
Teraz to, co się dzieje, czyli ten scenariusz, który mamy na świecie, to jest podobno najgorszy scenariusz, o którym mówili naukowcy jeszcze w latach 50.
50.
Tak.
Tak, w latach 50. już o tym mówiono.
I teraz, wiesz, prócz tego, że się realizuje wielkie projekty, zwraca się na to uwagę i tak dalej, to jak można dbać, jaki taki przeciętny Kowalski, Kozłowski i jak taki Kozłowski dba o to, żeby pomagać tej ziemi? Jak ty?
Wiesz co, to są bardzo proste rzeczy. Jeżeli nie musisz używać prądu, nie używaj go.
Jeżeli myjesz zęby, w momencie szczotkowania po prostu nie używaj wody. Jeżeli możesz, jedziesz do miasta, pojedź komunikacją miejską. Ja na przykład jeżdżę skuterkiem małym. <laughs> Takim, wiesz, to jest i przyjemne, i fajne, no, jest mniej bezpieczne, no, ale rzeczywiście, wiesz, nie jeżdżę potężnym dieslem. Każdy z nas może w ten sposób zadziałać jednostkowo, przez jedną sekundę. I trochę jest taki mój projekt, dlatego że ja mam w tym dwa cele. Chcę zebrać kupę pieniędzy, tak jak zrobili to z Felixem Baumgartnerem. To są naprawdę duże miliony dolarów, które my możemy zebrać na całym świecie i dać może setkom tysięcy ludzi dach nad głową, ale ja uważam, że o wiele większy efekt tego projektu to będzie efekt edukacyjny, a może jak się uda, to będzie to efekt, który w ogóle poszerza samoświadomość ludzi, bo my gnamy sobie przez ten wszechświat na takiej małej kulce i po prostu rujnujemy ją. No to tak jakby podpalić mieszkanie.
No właśnie, to nawiązując jakby do tego, co powiedziałeś, jakie zniszczenia, które my jako ludzkość spowodowaliśmy, najbardziej cię bolą?
No. Ociepliliśmy klimat. Podnosi się poziom wód. Sopot kiedyś będzie zalany i tak dalej. I w Łódzkim jest susza. 40% plonów jest zniszczone. Ludzie tego nie widzą. Nie? Człowiek, który w mieście ogląda telewizję, nie widzi tego. I już no mówią, dbam o planetę, bo nie wiem, bo wrzucam plastik do jednego i drugiego kosza. To jest też oczywiście istotne, ale wszędzie, choćby nie wiem, co się działo, zawsze najważniejsza jest edukacja.
Czym jest dla ciebie strach?
Dla mnie strach jest chyba najlepszym, czy lęk właściwie, bo różnica między strachem a lękiem jest taka, że lęk jest przerysowany w stosunku do bodźca, strach jest adekwatny. No jak spada na mnie samolot, to raczej się boję. <laughs> Jest takim dzisiaj, po tych projektach, które zrobiłem, jest dla mnie drogowskazem. Powiem Ci krótką historię z projektu Jump for the Planet. Na samym początku bardzo mocno się starałem o przyłączenie się do projektu ogromnych organizacji typu Greenpeace. Jasiu ląduje?
No nie wiem, może to Jasiu.
To na pewno Jasiu.
Faktycznie, to Jasiu.
Tak, no poznasz po okularach.
A tu kto ląduje?
A to tandem chyba?
A.
Tak, to w tandemie sobie lecę.
I kto tu ląduje?
Kermit.
O, no proszę, pozdrawiamy. <laughs>
Greenpeace, UNICEF, WWF to są, wiesz, no takie marki, każdy to zna. Jak napisałem do tych organizacji tam do Nowego Jorku i gdzieś tam, to powiedzieli, super projekt, ale gadaj z Polakami. No jest, ostatecznie była taka historia, że spotkałem się z taką babką i ona mówi do mnie, po co ci te organizacje? Ja mówię, wiesz, no to są potężne marki, znane na świecie, one to będą uwiarygadniać. Ona powiedziała, ale dlaczego ty nie zrobisz tego sam, jako Tomek Kozłowski? Dlaczego ty nie będziesz twarzą i motorem tej akcji? I przeszedł mnie taki strach, że po prostu spięło mi wszystko, nie? Wiesz, no to było dosłownie tak, jakby coś wybuchło za mną, nie? I myślę sobie, kurde, to musi być dobry pomysł. Ja nie mówię nie, muszę to przemyśleć. Przyłączają się do mnie różni ludzie, różne organizacje i to naprawdę związane i z kosmosem, i z siłami specjalnymi na przykład na całym świecie, i weterani wojenni z Kanady, i z Nowej Zelandii, i karatecy z Japonii. Naprawdę, to jest naprawdę kosmiczne, co się dzieje, ale Oni nie idą za mną, oni idą za ideą, którą ja tak naprawdę położyłem na stole. No to ona jest. Pomóżmy ludziom.
No właśnie, jak to się dzieje, że taki przeciętny Kowalski, Kozłowski, <laughs> tak jest,
Janusz Starchomina, no. Janusz Starchomina.
przekonuje do swojego projektu poważne instytucje, znaczących ludzi i mówi: hej, hej, mam szalony pomysł, wiecie, będziemy skakać z 45 kilometrów i będziemy pomagać innym ludziom. Jak to się dzieje? Jak wyglądał ten mechanizm domina? Kogo ty musiałeś namówić do tego? Jaki był splot wydarzeń, żeby to się wszystko zaczęło udawać?
Wiesz co? Tak, ten splot to jest 7 lat ostatni, czy nawet 8, czyli mój skok ze stratosfery, do którego ja zostałem zaproszony w 2012 roku. To był skok, my wykonaliśmy najwyższy skok spadochronowy w Europie, skoczyliśmy z 11 kilometrów z balonu, ze stratosfery, czy właściwie z samego początku i
Mhm, tak, robiliście to z Arkadiuszem Majewskim i z Tomaszem Witkowskim, tak jest.
z Tomkiem Witkowskim.
Mhm.
Ja się potwornie tego bałem. Na tyle się tego bałem, że ostatecznie napisałem książkę o lęku po tym projekcie, ale te 2 lata przygotowań były dla mnie straszne. Ja sobie w głowie wykreowałem takie bzdury, że się w głowie nie mieści. Nie? I no, to jest właśnie lęk, nieadekwatny do tego, co się działo. Dzisiaj jak wiem, że mam wykonać taki duży skok, to ja wiem, że będę się bał później. No nie martwię się o to, nie?
Świat nie widział wyczynu pana Justasa, ale dokonanie Feliksa wszyscy żeśmy obserwowali. Ja pamiętam, jak wiesz, na YouTubie to było po prostu transmitowane.
Mhm.
Ja byłam taka podekscytowana niesamowicie. Boże, jak on to w ogóle przeżył. On się potem zaczął rotować. W ogóle to jakiś hardcore totalny był.
Mhm.
Czy ty mu kibicowałeś wtedy, trzymałeś kciuki za niego i czy on będzie kibicował tobie?
Wiesz co? To było dla mnie niezwykle istotne, dlatego że ja w tym czasie właśnie byłem w TVN24 i siedziałem z generałem Hermaszewskim, to komentowaliśmy przez te 5 godzin. Ja tam generała Hermaszewskiego poznałem i właśnie dzięki temu on był ze mną we wszystkich projektach, jest dalej. I tak, kibicowałem mu, chciałem to zobaczyć, to było, wiesz, to było potężne wydarzenie w środowisku spadochronowym, a
Ja myślę, że nie tylko w ogóle, to było potężne wydarzenie na świecie, prawda?
no w ogóle, no tak, tak. A dla mnie, wiesz, no jasne, oczywiście każdy skoczek mu zazdrościł i każdy chciał być na jego miejscu, ale ja nawet przez sekundę nie przeszło mi przez głowę, że ja mógłbym być tam, gdzie on. Zresztą ja nie chcę go pobić, ani jego, ani Justasa. Jak ustalaliśmy wysokość mojego skoku, to ja powiedziałem, on zapytał mnie, ile chcesz? Jak się szykujemy? Ja mówię, nie wiem, ja chcę wykonać duży skok, żeby zwrócić uwagę ludzi. I ten Grant Anderson mówi do mnie, 37 ci wystarczy? Ja mówię, pewnie, może być, nie? I potem dopiero po jakimś czasie ustaliliśmy, że jednak musimy spróbować pobić ten rekord, bo to po prostu robi na ludziach wrażenie, a mi na tym zależy.
Mhm. Ja jestem inżynierem trakcji elektrycznej i wybrałam swój zawód trochę tak pragmatycznie.
<laughs> Grubo. <laughs>
Po prostu zawsze byłam dobra z fizyki, z matematyki. Dlaczego ty zostałeś psychologiem?
Wiesz co, bo mnie od dziecka interesował człowiek i miałem kontakt z ludźmi. Na przykład jak paliliśmy papierosy jako 10-11-letnie dzieci, No, oczywiście ciężko nam było kupić fajki, więc musieliśmy żebrać te papierosy na ulicy. I siadaliśmy i ja zawsze ten nie da, ten nie da, ten nie da, ten da. I zawsze trafiałem, nigdy się nie pomyliłem.
Boisz się, że twoja córka przez to, co robimy z ziemią, będzie musiała walczyć o wodę? Jak będzie dorosłym człowiekiem? Wiesz, ja sobie tak wyobrażam przyszłość trochę, że to tak będzie, że my do tego stopnia tą ziemię zmienimy, że problemem, a już zmieniliśmy tak, ale jeszcze ją zmienimy, że naprawdę nasze dzieci będą musiały się uczyć kopać studnie, strzelać, hodować pomidory, w ogóle hodować cokolwiek, bo
Zmieniliśmy już. Jeżeli będzie żyzna ziemia do tego. Wiesz, ja boję się o przyszłość mojej Ani, bo rzeczywiście to, co się dzieje, jest straszne. W Polsce już się działy takie rzeczy, że brakowało wody. W Johannesburgu woda jest chyba co czwarty dzień.
czego powinniśmy uczyć naszych dzieci, żeby one mogły zmieniać ten świat?
Oczywiście powinna być ekologia, ale ja uważam, że to nie jest tylko kwestia nauczania konkretnego problemu czy przedmiotu, to jest kwestia budowania postawy. My musimy, a propos overview effect, czy to jak ty widzisz świat z Everestu, my musimy poszerzać świadomość tych ludzi, my musimy pokazać ludziom, że my już jesteśmy w kosmosie, tylko my nie włączyliśmy tego do naszej perspektywy. Jeżeli poszerzymy te perspektywy i ludzie zrozumieją, młodzi ludzie zrozumieją, że to jest nasz dom, że nie ma planety B i że my musimy patrzeć globalnie, o to chodzi. My dzisiaj potrzebujemy rozumieć, dlaczego ta trawa tutaj wysycha, a z drugiej strony lotniska nie. Moja historia jest dość prosta. Jeżeli się spojrzy na to, jak przebiegło moje życie, właściwie zaczęło się w szóstym roku, kiedy podjąłem, czy spotkałem ratownika górskiego w górach i kiedy zobaczyłem spadochroniarzy w Bolesławcu, gdzie była jednostka specjalna i oni tam sobie spadali. Wtedy zrodziły się w mojej głowie dwa marzenia. Być skoczkiem spadochronowym i ratownikiem górskim, ale to nie były marzenia, do których ja sukcesywnie, konsekwentnie zmierzałem. Oczywiście, tak jak każdy, chciałem wylądować na Księżycu, tak jak generał Hermaszewski. Nie wiem, dlaczego on nie wylądował na Księżycu, ale pamiętam, że tak to było. Potem oczywiście moje życie toczyło się wokół różnych sportów, łobuzowania i tak dalej, i tak dalej, ale wstąpiłem do pogotowia górskiego, zrealizowałem to, potem zacząłem skakać i postanowiłem, że skoczę 6 razy, bo tyle trzeba, żeby zrobić kurs. Zrobiłem ten kurs w szóstym skoku, co w ogóle było takim wyczynem, bo ludzie czasami robią to w 10 i 15, ale potem postanowiłem, że podniosę sobie poprzeczkę do 12, jakoś to tak po męsku, żeby skoczyć 2 razy więcej, a poza tym tak 12 była taka liczba, która zrobiłaby ze mnie skoczka spadochronowego. Potem życie się potoczyło tak, że miałem ponad 300 skoków i zacząłem skakać jako kamerzysta, czyli zacząłem pracować jako skoczek spadochronowy.
Trzy sezony tak przelatałem, zrobiłem 800 skoków takich i oczywiście dostałem zaproszenie do projektu Polskiej Stratosfery, ale nie dlatego, że byłem wybitnym skoczkiem i nie wiadomo jakie miałem umiejętności, ale dlatego, że od czasu do czasu pojawiałem się w mediach jako psycholog, więc miałem kontakty w mediach i mogłem ściągnąć patrona medialnego, co zresztą się stało i też zorganizowałem pieniądze na to, żeby ten skok zrealizować. I wtedy zdałem sobie sprawę z tego, że się boję, ale że się boję tak po całości. Ostatecznie zrobiłem projekt 48, w którym skoczyłem 48 razy w jeden dzień, pomagając ludziom. Potem zrobiłem projekt 100, w którym pomogłem ludziom, a teraz realizuję projekt Jump for the Planet, który również służy ludziom. Ale tutaj nie chodzi o to, żeby zebrać nie wiadomo jakie pieniądze, bo w projekcie 48 zebrałem 200 tysięcy, w projekcie 100 555 tysięcy. Ale te przygody różne, które się działy i to, że obserwowałem to wszystko z różnych stron, pokazało mi, że nie chodzi tutaj o liczby, nie chodzi o numery, nie chodzi o ilości, tutaj chodzi o to, że człowiek, który jest chory, który potrzebuje pieniędzy na to, żeby, nie wiem, opłacić mu rehabilitację, widzi, że jakiś wariat skacze dla niego z samolotu. O to chodzi. O to, że my nadajemy koloru chociaż jednej minucie w życiu takiego człowieka. Pieniądze można zdobyć, można zrobić zbiórkę i nawet nie wiemy, kto nam wpłaca, ale taki człowiek widzi, kurczę, jest ktoś, kto o mnie pomyślał i to przenosi góry. I gdyby ktoś mi powiedział 10 lat temu, że ja potrzebuję ludzi, którzy przeniosą to sercem albo czymś takim, to pewno bym się z tego śmiał. Dzisiaj potrzebuję tylko i wyłącznie takich ludzi, którzy zobaczą tak naprawdę, dlaczego my to robimy. Dlatego, że musimy zadbać o przyszłość naszych dzieci, dlatego, że musimy zadbać o zupełnie inny poziom edukacji, dlatego, że musimy się troszczyć o inne pokolenia. My się troszczymy tylko i wyłącznie o siebie, ponieważ jesteśmy egoistami, ale nie dlatego, że jesteśmy źli, tylko dlatego, że nasi rodzice czy nasi dziadkowie nie wykształcili w nas takich postaw. I ja uważam, że nam, zresztą tego dowodzą też badania naukowe, jeżeli my zatroszczymy się o innych, to nam też będzie dobrze. Jeżeli każdy z nas posprząta chodnik sąsiada, to ostatecznie cała dzielnica będzie czysta. I ja uważam, że egoizmem, który ja mam w sobie, jest taki egoizm, w którym ja myślę o sobie, ale nie szkodzę nikomu z mojego otoczenia, nie szkodzę innym ludziom. Dzisiaj ludzie zastanawiają się, jak zarobić pieniądze, jak zdobyć pracę, <laughs> ale boją się robić coś fajnego, coś durnego, coś, co łamie wszystkie systemy. I uważam, że moje projekty na tym się poniosły, poniosły się na szaleństwie, poniosły się na tym, że początkowo nie zbawiały świata, a potem się okazało, że można pomóc jednej osobie.
Ja zostawiam Cię teraz z kołem festiwalowym i idę zadawać pytania. Tym razem będziesz skakał przez skakankę. O jakie pierdoły kłócisz się najczęściej z Pauliną?
Nigdy się z nią nie kłócę.
Co lubisz wąchać?
Paliwo lotnicze. <laughs>
Którą postacią z bajki chciałbyś być?
Zawsze marzyłem o tym, żeby mieć zaczarowany ołówek.
Szybkie strzały będą z rakietką. Zmieniać kraj czy wyjechać z kraju?
Zmieniać świat.
Długo i spokojnie czy krótko i intensywnie?
Długo i intensywnie.
Lot balonem czy samolot?
Skok z balonu.
Woda czy wino?
Wino nad wodą. Nikt nie widział.
Możesz przenieść się w czasie, w dowolne miejsce i czas w historii świata. Co wybierasz?
Spotkanie z Leonardo da Vinci.
Najważniejsza prawda, której nauczyłeś się w trakcie swoich projektów.
To jest takie powiedzenie, nihil est veritatis luce dulcius. Nie ma nic słodszego nad światło prawdy. Chciałbym, żebyśmy razem zbudowali ruch społeczny Jump for the Planet. Jeżeli możecie, proszę wejdźcie na jumpfortheplanet.com. Tam są wszystkie informacje na temat projektu, co chcemy zrobić, komu chcemy pomóc. I chcę Wam też powiedzieć, że tego typu projekty nie powstają w silnych głowach i nie wiadomo w jakich mięśniach. Proszę przeczytajcie książkę Historia Tysiąca Lęków. To jest moja książka, którą napisałem, w której opisałem to, jak strasznie się boję. Tę książkę można znaleźć na stronie historiaskoku.pl i zobaczycie, że słaby człowiek może zrobić dużo pod warunkiem, że zaakceptuje swoje lęki. Wszyscy się boimy, ale lęk może być fantastycznym paliwem do tego, żeby zmienić świat. jumpfortheplanet.com.
Brawurowo zdałeś, słuchaj, egzamin. Myślę, że sobie poradzisz w tym 2022.
Biorę skakankę na górę. Poczekaj, poczekaj. Gotowy jesteś?
Mówię z kim ta? Patrzysz w kamerze. O Jezu, weź, cicho bądź.
Nazywam się Tomasz Kozłowski i mówię wam, każdy swój krzyż dźwiga.
Majtków mi nie widać? <laughs> Well.